O, teraz. Dobra, widzowie. Zobaczymy teraz, jak będzie. Kurde, teraz odpaliłem tłusty czwartek. Zapomniałem. No nie, widzowie, znowu was będzie, że oszukuję. O, a na co jest czat? Tak. Na tłusty czwartek się odpaliło. No sorry, widzowie.
Kurde, teraz odpaliłem tłusty czwartek.
No sorry.
No nie, widzowie, znowu.
O, lagowało? Dobra. Tak zrobimy. I kurczę, coś laguje. Nie fajnie.